Za czasów sierotki Marysi mieszkał król Błystek, jak niesie wieść, gminna oczywiście. No i ten król Błystek wiódł od czasu do czasu takie dyskursa królewskie oczywiście, z koszałkiem opałkiem, rzucające pewne światło, powiedziałbym, na naszą gminę, na naszą ziemię. Jeden z tych dyskursów został zanotowany. Wicher duje, dach przecieka, szronem się pokrywa brudka. Ot niełatwy los człowieka.
Krasnoludka.
Krasnoludka. Nie bądź takim skrupulantem, zaraz wezmę ja cię w kierat. Siadaj tu i pod dyktantem polityczny pisz referat.
Jezus Maria znowu.
Znowu i bez żadnych Jezus Marii.
Jak pańskiemu wierzyć słowu, miałem jechać do Bułgarii.
Otóż to! Prywata wszędy, bąki spija ludność wszystka, gdzież szacunek, cześci, względy dla wysiłków króla Błystka. Każdy sobie drzemie w dziupli, wszystko na mą głowę biedną. Mam już dosyć tych kurdupli.
Krasnoludków.
Wszystko jedno. Przestań mnie poprawiać wasze, wtrącać mi się w każde zdanie, bo też oblegnę od paszę.
W porządku, jaśnie panie, co mam pisać?
Mowę, ciuro.
Okej. Z jakich racji?
Na rocznicę, nie wiem którą, naszej maksymalizacji.
Muszę.
Też się faszeć pyta, maczaj pióro, pisz i kwita. Tylko że to, mocium panie, do pisania trzeba sztuki. Owe brednie, banialuki, gramatyka, podmiot, zdanie. Jak tu zacząć, mocium panie?
Mój narodzie ulubiony.
Jak od żony. Ulubiony? Ty do licha te kaleńki, te konusy przy tym lenie i chytrusy. Ulubiony? Taka kicha.
Cóż więc pisać?
Pisz waść. Orzesz.
Orzesz, orzesz, wstęp dość krzepki.
Waść w robocie nie pomożesz, tylko szukasz wciąż przyczepki. Jakże brzmi to pierwsze zdanie?
Orzesz
Co to?
to kleks, panie, lecz w literę go przerobię.
Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię trzepnę tak po łapie, aż proformę wspomnisz sobie. Jakże brzmi to pierwsze zdanie?
Orzesz z kropką.
I nic więcej?
Ani dudu.
Kończmy już z tą całą szopką. Skreśl to orzesz, napisz ludu.
Ludu. To już więcej warte.
Patrz, warte czy nie warte. Każdy mi filozofuje, zamiast wziąć się do działania. Ministrowie tkwią jak tuje, kiedy ich się nie pogania. Hetman nosi złote rapcie, lecz go razi huk wystrzału. Młodzież siusia starszym w kapcie i w kieszenie dla kawału. Nawet moich dworzan córki wstyd powiedzieć. Za pieniądze. Oszarpani za kapturki. Jeszcze ja was tu urządzę. Hola, ciury, hej, tworzanie, kuchnia, fele, kurde bele. Dajcie moją karabelę, gdzie mój deresz?
Ja cię zwiążę, ja cię zamknę, mości książę.
Królu!
Królu mój, pomału. Zechciej rzec mi wasza cześci jakiś tenor memoriału, jakie cele wytknąć w treści.
Zlikwidować figle psoty, dąsy, kwasy i niesnaski, każdy krasnal do roboty.
A każdemu
Wedle laski. Ja po środku stoję z kordem, patrzę, aby kwitła scheda. Tutaj strzelę komuś w mordę, tutaj komuś przypnę medal. Kwa opiekun i kwa krewny. Miałbym wówczas sukces pewny. Zwroty wolt jak w rajczuli, zaraz jeźdźca by poczuli. Gdybym doszedł jak konia, bo jest jeździec doskonały, niechaj będzie wzięty z wonia. Dzik to dziki, lew to śmiały. W moim ręku jak owieczka.
ba, lecz może powstać sprzeczka. Najpierw podnieś swój parytet.
Otóż właśnie, moje serce, by mi wzmocnić autorytet, uczyń ze mnie spadkobiercę szczytnych haseł i idei.
Biczo, jak się wziąć do sprawy?
Lubię, chłopcze, żeś mi żwawy, trochę lukru, trochę szpei, ciut z historii więcej z głowy, a najwięcej ze sufitu i już pomnik lśni gotowy, jak z marmuru czy granitu.
Jaki pomnik?
Ot i kretyn, chociaż ma trzy fakultety. Nie wódź mnie na pokuszenie ojców moich, wielki Boże, że posłuszny więc jest w cenie włos mu z głowy spaść. Jam ten pomnik wśród splendoru.
Gdzież ten splendor?
Weź i dorób. Niech się społeczeństwo dowie, że król Błystek to nie hetka, gdyż po mieczu względnie pochwie się wywodzi od Łokietka. Co też mały był jak kocia, też zaciekły był chwilami i co pod ojcowem w grocie się ukrywał przed Czechami. Krzyżakami lepiej będzie.
Ktoś to sprawdzić zechce przecie.
Świadków na to znajdę wszędzie. Nie brak świadków na tym świecie. Do roboty. Ty napiszesz, ja odczytam i po krzyku.
Tacy cacy. Wziął i wyszedł, żeby zająć się praktyką. A ty męcz się, kronikarzu. Pisz referat lewą nogą. Inkaust wysechł w kałamarzu. Aleć wody u nas mnogo. Moje credo, woda, woda, to ktoś zawsze rękę poda.